Twojego pieprzenia. Wyciągaj broń i miejmy to za sobą. Jeśli myślisz, że wciągniesz mnie w jakąś pułapkę, to się mylisz. Raz ci już zaufałem. Drugi raz nie popełnię tego błędu. Nie jestem twoim wrogiem. Ja tylko pomagam, Ciri. Nie uwierzę ci. Nie po tym wszystkim. A mnie? A Walach mówi prawdę. Poprosiłam go, żeby pomógł mi otworzyć wieżę. Chcę do niej wejść. Po cholerę masz tam iść. Dziki gon został rozbity. Ale nie Biała zimna. Nie mówią prawdę. Widziałam światy skute przez lud. Widziałam, co Was czeka. Tylko starsza krew może zatrzymać białe zimno. nadejdzie i światy zamarzną jeden po drugim, a wszelkie życie zginie. Tylko ja mogę powstrzymać zagładę. Długo o tym myślałam i już podjęłam decyzję. Musi być jakieś inne rozwiązanie. Co ty wiesz o ratowaniu świata, głuptaś Jesteś tylko wiedźminem. Moja historia, nie Twoja. Pozwól mi ją zakończyć. Powodzenia, Cili. Może jednak powinnam było Ci powiedzieć. Może byś zrozumiał. Znam Cię lepiej niż myślisz. Nie każ na siebie długo czekać. Gdzie ten artefakt od Kejry? Kim jesteś? Wiesz, kim jestem i po co tu jestem? Um, nie musisz. Nie jestem zagrożeniem. Głoduję, Pagna są zatrute, nie poluję już na ludzi. Wiedźma się przyzwoła. W snach. Kiedyś śniłem wielcze sny. Teraz tylko głód i ból. Krew. Gdzie ona jest? Gdzieś na bagnach. Nie ma innego wyjścia. Jest. Znajdziesz na mnie wieźmę. I przeprowadzisz przez bagno. A potem? A potem. Zobaczymy. O, co ci zrobiła ta wiedźma? Ukradła mojej córce medalion. Jeśli mogę, po co ryzykować? Wiedźma będzie walczyć jak zaszczuty rosomak. Może cię okaleczyć, nawet zabić. Kup dziewczynie nowy wisiorek. Z czasem przejdzie jej smutek. Nie przejdzie. Córka nie żyje. Ruszaj. Jak ci na imię, Wikła? Berem. Prowadź do wiedźmy, Berem. Niedaleko stąd jest Wilcza Jama. Znajdziesz ją po drodze. W jamie są szczenięta. Wynieś się z bagi. Tu nie przeżyją. Zmienią się w coś złego. Czuję ludzi i wilka. Ilu ludzi? Nie więcej niż dziesięciu. Nie wtrącaj się. Czego tu szukacie? Wadera polowała w okolicy od kilku dni. Zabiła krowę i zraniła człowieka. Myśmy żelaza rozstawili. Złapała się głupia. Poczekamy, aż się zmęczy i popatrzymy sobie, jak walczy z psami. Co z twoim uchem? A co ma być? Nie twój zastrany interes. Gdzie Wiedźma? Odejdź! Precz! Wynoś się z naszej ziemi! Jeszcze nie. Nie barm, ale najpierw Wiedźma. Sam jesteś. Nas dziesięciu i psy mamy. Chcesz skończyć jak ta madera? Spokojnie, nie musimy walczyć. Idźcie już sobie. Ostawcie panią z Bagiem. Jeszcze wystarczająco nie osłabła. Wściekła jest, wiesz, że zdechnie, ale jeszcze się nie pogodziła. Zabierajcie się stąd. Co, zgłupieliście? Bydło nam mówiła i dalej będzie polować. To wilk taka jego mać, w ruch chęt do żony. Albo my, albo on. Lepiej bym tego nie ujął. Wow. Żywcem w skórę ci z tej miery przybłędo! – Chodź, nie ma czasu. – Nie przeżyję snu. Prowadź do wieży. Wracaj do swoich wilczych snów berem. Uratuj szczeniaka, odejdź gdzieś daleko, znajdź jakąś niebrzydką wilkołaczycę. Żyj. Pomogę ci. Nie. Pamiętaj, za szczuty Rosomak. Możesz tego nie przeżyć. Wiem. Idź już. Cierpliwości, siostry! Czuję, że nadchodzi! Dostaniecie jego duszę! Dostaniecie jego ból, jego lodowate cierpienie i najecie się nim! Już niedługo, siostry! Już niedługo! Byłaś! Czuję twój ból, widzę strach! Rozejrzyj się! Czujesz ich nienawiść? Zabijałeś ich braci za garść srebrników! Chcą twojego cierpienia, a ty już nie jesteś groźny! Wróżby nie kłamią. Nie przeżyjesz tej walki. Jaskółka nie żyje. Został zamarznięty trupek w lodowej pustce. A ty się boisz. Czujesz strach. Kłamiesz. Ja już nic nie czuję. Zastraszony. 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 śmierci. Zastraszony. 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 zabiła moje siostry. Zastraszony. Zastraszony. Pacz cierpieć! Ugh. Znaczyła się całkowitym zwycięstwem na jeźdźce z Południa. Bez taktycznego geniuszu Radowida Królestwa Nordlingów nie były w stanie oprzeć się niezliczonym legionom Emhyra. Czarne sztandary zawisły nad Nowigradem i Redaniem. Zmęczony nieustannymi podjazdami temerskich partyzantów, Emhyr Hyrfar Emreis przestał na restytucję ich królestwa na prawach Lemnika. Zbuntowani żołnierze złożyli broń, Cesarz mógł dzięki temu skupić swe siły na innych frontach. I tak dzięki zwycięstwu Nilfgardu Temerczycy odzyskali swój kraj, a historia po raz kolejny dowiodła, że lubi płatać w Rozprawiwszy się z Radowidem, Mhyrfar Emreis rozliczył się z wrogiem wewnętrznym. Wierni cesarzowi szpiedzy wskazali imiona spiskujących przeciw niemu kupców i arystokratów. Choć ich bunt nigdy nie wyszedł poza fazę brystych planów, co znacznie Jak zwykle. Podczas gdy kontynent wykrwawiały wojny, Skeligę pod rządami Cerys przeżywało rozkwit. W przeciwieństwie bowiem do swoich poprzedników, młoda królowa zamiast na cudzych ziem, skupiła się na dbaniu o własne włości. Dzięki temu wyspiarski naród znacznie się wzbogacił. Ale stracił też przy tym swój dawny pazur. A Ciri? Ciężko powiedzieć. Nie widziano jej od czasu wydarzeń na Ubryk.